Siema, wczoraj był Black Friday i ogólnie wszystko fajnie, promocje jak to promocje w Polsce, na jakoś dupy nam nie ływały. W każdym bądź razie wcale się podziało się dość ciekawie, muszę przyznać, gdyż na początku patrząc chociażby na taką skrzynię operacyjną, właśnie skrzyni to Riptide, czyli tej, którą mamy teraz, możemy zobaczyć, że tutaj mamy dość ciekawy wzrost, muszę przyznać, tak na dobrą sprawę. Możemy zobaczyć, że wczoraj ta cena tej troszeczkę sobie podupadła i tak na dobrą sprawę wczoraj ta cena wynosiła nawet pięćdziesiąt siedem centów. Stop, czemu są dolary? No z jednej strony można byłoby powiedzieć, że cena spadła nawet do dwa trzydzieści osiem, tak? I nawet się odbudowała na dwa siedemdziesiąt, wow, ale niesamowity tutaj rozrzut, ale tak na dobrą sprawę jak sobie patrzymy, tak się dzieje codziennie, gdyż jak na dobrą sprawę tak to się jakoś zdarza, że o tej dziesiątej powiedzmy te ceny sobie spadają najniżej, może zacząć dwudziestego piątego było podobnie, dwudziestego czwartego akurat tak nie było, ale dwudziestego siódmego również mamy taką samą sytuację. Jak możemy zobaczyć, jest taki de facto codzienny cykl, tak? Czyli że właśnie jak możemy sobie zobaczyć tutaj, tutaj czternasta, jedenasta, dziesiąta, wtedy te skrzynki spadają najniżej. To jest dość ciekawym dla mnie wnioskiem osobiście, bo możemy zobaczyć, że te wahania są dość duże, tak? Jeżeli sobie zobaczymy, że tutaj o godzinie nawet tej dziesiątej możemy kupić tego skina za dwa czterdzieści, nazwijmy sobie, czy dwa trzydzieści osiem, może sprzedać za dwa pięćdziesiąt pięć, prawie że to będzie wartość całej prowizji, także na tym naprawdę może nawet na niektórych stylach by się udało coś ugrać, ale wracając już do samego Black Friday, możemy zobaczyć, że tutaj większych ruchów nie ma, gdyż ta cena sobie spadła, ale tak na dobrą sprawę szybko się odbudowała. Wartość skrzynki wyceniana na dwa siedemdziesiąt, jeżeli chodzi o skrzynię operacyjną w połowie tej operacji, muszę przyznać, jest stabilnie, jest dobrze, naprawdę, jeżeli o to chodzi. Popatrzymy sobie teraz może na kałacha Redline'a, gdyż jest to skin, który, tak jak to już niejednokrotnie wam wspominałem, on dużo definiuje, jeżeli chodzi o to, w jakiej kondycji, w jakiej sytuacji znajduje się obecnie rynek na Steamie. Możemy sobie zobaczyć, że on teraz jest warty pięćdziesiąt złotych. No, jak możemy sobie popatrzeć, niby znajdujemy się w dołku, popatrzymy sobie nawet, że wczoraj ta cena również tutaj zanotowała jakieś spadki, ale możemy zobaczyć, że ogólnie teraz ten kałach Redline sobie spada, co jest dla nas dość negatywną informacją, ale o tym może sobie powiemy kiedy indziej. Zobaczmy sobie, że jeżeli w ciągu miesiąca cena tej z najwyższych pików, e, wycenianych na około pięćdziesiąt sześć złotych spada na pięćdziesiąt złotych, no są takie dziesięcioprocentowe wahania, które gdzieś tutaj jeszcze spotęgowane przez właśnie cały ten event związany z Black Friday, tutaj wcześniej związany z Majorem, gdzieś tam nie ma wielkiej tragedii, muszę przyznać, że jest całkowicie stabilnie, nawet mógłbym się spodziewać tutaj większych spadków, ale takowych nie doświadczyliśmy. Możemy zobaczyć, że Black Friday również jakoś mega, mega nie wpłynął. Możemy zobaczyć, że tutaj tak na dobrą sprawę można się pokusić jakiś spadek z pięćdziesięciu dwóch na pięćdziesiąt złotych, ale to jest raczej coś symbolicznego. Patrzymy sobie na przedmioty z nowych kolekcji, gdyż one akurat teraz są dość często wymienialne, dość dużo się z nimi dzieje i są bardzo oczywiście podatne na to, co w aktualnej chwili odbywa się na rynku i możemy zobaczyć, uwaga, to ci nie zaskoczę, również nic wielkiego się nie dzieje, tak? Praktycznie żadnego większego spadku, może gdzieś tutaj nawet najniższa sześćset osiemdziesiąt, ale tak na dobrą sprawę to jest, tak, to jest bardzo normalne, normalne wyprzedaż, normalne transakcje, także z tym wszystko tak na dobrą sprawę spokojnie. I teraz zamiast sobie zadać fundamentalne pytanie, bo pokazałem Ci kilka przedmiotów, mogę Ci z czystym sercem powiedzieć, że jeżeli chodzi o inne skrzynki, to jakoś również nie było większych impaktów, jeżeli chodzi o większość skinów, również większego impaktu nie było. Jedyne co widziałem, że cokolwiek odnotowało, to była kapsuła C S dwadzieścia Case, o niej powiedziałem trochę wczoraj, tylko teraz pytanie, czy to jest ta? Nie, nie ta. A nie, dobra, jednak wylew, jednak to jest ta kapsułka. Jak możemy zobaczyć, wczoraj jej cena zanurkowała nawet do poziomu dwa dwadzieścia trzy z poziomu trzy pięćdziesiąt, także tutaj naprawdę to było mocno odczuwalne, czegoś takiego wcześniej nie było. Możemy zobaczyć, że tutaj naprawdę to było mocne i oprócz tego właśnie to sygnału, który dostałem a propos właśnie tej to skrzyni, tej to przepraszam kapsułki, która jest zaledwie pięć tysięcy na rynku, żadnych większych tutaj transakcji nie widziałem. Warto jeszcze powiedzieć, że tak na dobrą sprawę tutaj mogło też się tutaj pokusić o jakąś tam manipulację na markecie, tak? Gdyż te przedmioty sprzedawane na samym dołku, zobaczymy, że dość dużo ich zeszło, także też nie jest wykluczone, że jest jakiś większy kapitał, który po prostu zmanipulował tę cenę na jakieś własne potrzeby finansowe. Ale to, do czego zmierzałem, to to, że tak na dobrą sprawę oprócz tego spadku nie widziałem żadnych innych większych spadków na markecie, także to nam po prostu świadczy o tym, że Black Friday jest totalnie po prostu jakby nie, nie tknął w ogóle C S A, co jest dość zastanawiające, że tak jak to mówiłem, od lat widzimy proceder, w wyniku którego to gracze się tyle rzucają na gry, że po prostu sprzedają swoje rzeczy, tak? To często ma też miejsce na początku właśnie to, na początku lipca albo na koniec właściwie czerwca, kiedy zaczyna się ta letnia wyprzedaż, kiedy to po prostu ceny też sobie troszeczkę spadają. To ma miejsce właśnie teraz, to miało też miejsce na jesieni i to pewnie będzie miało też na wiosnę, gdyż jak dobrze pamiętam, to tam też jest jakaś promocja, także to po prostu jest taki stały scenariusz, że co kwartał średnio mamy tą promocję i w wyniku tego te skiny troszkę spadają, przez wzgląd na to, że tak jak to już mówiłem, gracze po prostu wyrzucają sobie te wirtualne swoje piksele na rzecz jakichś nowych gier, które chcą sobie pograć. Oczywiście nie wszyscy gracze, tylko jest to jakaś pewna część i taką sytuację widzieliśmy już naprawdę niejednokrotnie, także to na pewno warto mieć na uwadze i o tym na pewno warto pamiętać. No ale jak możemy zobaczyć, jakoś Counter-Strike tego nie odczuł, tak? Nie odczuł tego z kilku powodów. Po pierwsze, tak jak to już mówiłem wielokrotnie, dużo naprawdę się teraz dzieje na markecie, tak? Mamy operację, mamy chociażby końcówkę majora, właściwie to już skończył się ten major naprawdę ostatnio, zbliżamy się powoli do świąt, czyli do dobrego momentu. Tutaj jeszcze jedna wyprzedaż, tak na dobrą sprawę, także naprawdę dużo, dużo się dzieje w świecie Counter-Strike'a. Cały czas oczekują promocji, także też tutaj dużo kapitałów, należy sobie powiedzieć, że dużo kapitałów po prostu jest trochę zamrożonych, trochę czeka na właśnie taki ruch ze strony Valve, jaki będzie nowa wyprzedaż, jaka będzie promocja na kapsuły, czy też na autografy właśnie związane z P G L Major Stockholm dwa tysiące dwudziesty pierwszy, także też trochę kapitału tutaj sobie w tym trochę drzemie, trochę czeka na ten to właśnie moment. Także możemy zobaczyć, jak bardzo napięty jest teraz market, jak dużo się teraz na nim dzieje po prostu, że nawet promocja i nawet, nawet gry, które tak na dobrą sprawę były takim magnesem i coś, co zawsze się sprawdzało, coś, co zawsze obniżało kwestię ceny właśnie na rynku Steam, teraz tak na dobrą sprawę w ogóle tego nie tknęło. Dla mnie bardzo ciekawy temat, no i należy obserwować, co się będzie działo dalej, gdyż tak jak mówię, cały czas czekamy na promocję, zbliża się okres świąteczny, to też może być powodem wielu to wzrostów na markecie, zobaczymy, jakie będzie zamieszanie z operacją, czy będzie promocja, czy też nie będzie i tak dalej, i tak dalej. Także dużo przed nami i należy po prostu obserwować rynek Steam.